Proszę mnie nie nagrywać. Yo, yo, yo. Mejzz Gang? Ej. Mejzz, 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 ej. Let's go. Jest 3:00 w nocy, ja na Dniach Fantastyki. Boję się, bo każdy z moich znajomych jest na Dniach Fantastyki. Wow.
Fosa Pucharowa jest o 3:00 w nocy na Wyspie Słodowej. 3:00 w nocy, a ja na konkursie Greedy. Boję się, bo każdy znajomy umie Greedy. Wow.
Jesteśmy dzisiaj z Mejzz Gang, Mejzz Gang, Mejzz Gang, Mejzz Intro.
Mejzz.
Czekaliśmy na niego pół godziny, żeby poszedł siku. A nawet się nie zaczął konwent.
Na razie idziemy jeść. Także dzisiaj jest Mejzz Vlogasek part 3.
Now here it go, I just made it home. Missed calls on my phone, see I've been gone.
Już?
Będziemy teraz nagrywać TikToki, zobaczymy, czy jakiś kontencik będzie, czy nie. Pomysłów jest dużo, aż za dużo.
What?
We gonna see, man, we gonna see. Dała mi się taka anime dziewczynka. I musicie ocenić, czy mój roleplay jest taki, że jej zaimponuje. Okej? Okay? Dobra. Mogę? Sorry.
No dawaj.
My Hero Academia roleplay, Deku i Bakugo.
Minus sobie punkty na starcie.
Kacian, przepraszam, przepraszam, że cię znowu zawiodłem. Hell no, man. Kacian, przepraszam, przepraszam, że ja cię znowu zawiodłem, przepraszam. Przepraszam, że cię zawiodłem.
Nie, -2. Nie.
Deku, Deku.
Ej, sorki, masz zajebistą bluzkę.
Deku!
Myślę, że poleci na to.
Poleci na to?
Poleci na to.
Serio?
Tak, tak.
Deku, idę po ciebie.
What?
Chodź to.
Kupiłem ją?
Boję się jego.
Myślę, że nie. Na jej miejscu raczej zawróciłabym i uciekła.
Nie, imo warto próbować. Przywitajcie się jak wasza postać.
Dzień dobry. Nie. Hej.
Bo generalnie jest taka tutaj jakaś anime dziewczyna i ona mi się podoba. I musisz ocenić mój tekst, czy jej się spodoba i czy ją wyrwę tym, dobra?
Dobra, dobra. No dawaj.
Dobra. O, oj, oj, oj.
Nie będzie dobre.
Orewa Sigma. Get the bio. Oj, oj, oj. Back. Orewa Sigma. Get the bio.
Oh my god, bro.
Nie no, ja myślę, że ty ją tym wyrwiesz. Ona będzie twoja i jeszcze uważaj, nie mów tego za głośno, bo jeszcze 5 kolejnych do ciebie przyleci.
Serio?
Serio, serio, mówię ci.
No dobra.
Wierzę w ciebie, zrobisz to, zrobisz to.
Myślę, że ją zrizujesz. Myślę, że nie warto jej słuchać.
Yo, yo, yo. Czy uważasz, że jesteś bardziej ze świata anime, czy from the hood?
Z anime.
Z anime? To powiedz coś po anime.
Nie.
Jesteś bardziej ze świata anime, czy normalnego?
Normalnego.
No
Dlaczego?
Widać po mnie.
A nie jesteś from the hood, czy K-pop?
K-pop.
Powiedz coś po K-pop.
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 What?
K-pop.
What? Sorry? Chciałbyś być na chwilę na filmiku? Dobra. Jesteś bardziej ze świata anime, czy normalnego?
Z normalnego.
Normalnego? Dlaczego?
Bo mam życie.
Myślisz, że ja jestem anime, czy normalny? Czy taki bardziej from the hood?
Jesteś dosłownie mną.
Jesteś... What? Freaky, freaky. Dobra, bo ja generalnie próbuję ludzi przekonać, że jestem anime jednak. I mam jedno pytanie, ok? Musisz ocenić, czy jestem anime. Dobra?
No dobra.
Oj, oj, oj. Back.
Oh my God, bro. Oh, hell no, man.
No,
What? What? Opinia? No dobra, to my przejdziemy już dalej. Dziękuję za wywiad. Jestem bardziej ze świata anime czy normalnego?
Patrząc na koszulkę, to nie wiem.
Z normalnego.
A wy? A wy?
My jesteśmy
Normalne.
Oh my
Normalne?
Chociaż zależy co dla kogo.
Bo ja chcę się wdrożyć w świat anime i musicie ocenić, czy mi to dobrze idzie, okej? Oj, oj, oj. Bekę.
Moim zdaniem 10 na 10.
Spoko.
No dobra, dzięki. Psz, yo, yo, yo. Byliśmy zjeść przed chwilą jedzenie i ktoś dał pani kamerzystce fentanyl. Dlatego niestety się z nią dzisiaj żegnamy i mówimy koniec. Dzisiaj koniec day one, jeszcze jutro będzie day two. Lots of content, lots of content. Hey. See you guys. Yo, yo, yo. Mejzz Gang? Mejzz, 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 Mejzz. Zobaczcie, zobaczcie, ile tu jest ludzi. Po prostu niesamowite. I like to get my dick up while I'm getting high.
Skupmy swoją czakrę.
O.
Skupieni? Złączcie ręce i medytujcie.
Jestem z Boruto. Jesteśmy po krótkiej przerwie.
Robimy generalnie konkursik szybki, 50 zł za najbardziej złowieszczy śmiech. <laughs> I powiem tak, trzeba było karton zrobić, ale mi się lekko nie chciało.
Ja jestem grafikiem zawodu.
No i skończy się jak każdy dating show, czyli mnie zapłaci, ale jest git.
On chce was oskamować. On właśnie powiedział, że on wam nie zapłaci.
Ja musimy teraz krzyczeć. Tak, mam. Ania? Ania?
Ja się wstydzę za niego.
Uwaga, konkurs! Konkurs, zapraszam! Zbieramy 10 osób, 10 osób! Uuu. Ale stypa. <laughs> Ale okej, dobra, tańczymy. O, jeszcze 5.
Łej, dzieciaczki! Łej, dzieciaczki!
What? What? Zapraszam, zapraszam. Komu, komu, bo idę do domu. Zbieramy ludzi. Zbieramy ludzi. 10 osób, o.
Ja jestem!
Dobra, ktoś jeszcze?
Ja mogę.
7. Tylko jeszcze 3 osoby.
Kosz na śmieci, pomóż nam!
Pewnie. Tak, jeszcze dwie osoby.
Bo jest taka akcja, żeby nakręcić TikToka.
What?
Jeszcze dwie osoby, dwie osoby. Tak, to jeszcze jedna. Dobra, dobra. Chyba Jolo, już zaczynamy. Dobra, dobra. Mamy 50 osób, ustawcie się tutaj. Tak, tutaj w kolejce. Dobra, pierwszy uczestnik. Zapraszam. Tutaj chodź. I musisz zrobić śmiech tutaj do mikrofonu, do mikrofonu. Respectable, respectable. Chodź, chodź. Okej, zapraszam tam. Zapraszam.
Tam, już?
Można. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Zapraszam.
K, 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 K.
Okej, zapraszam. Zapraszam.
Wow. Ja chyba widzę, kto wygrał na razie. Ja widzę, kto wygrał. Szybka narada. I zaraz tu wracamy.
Ja byłam zbyt przerażona, żeby w ogóle oceniać.
Tak, proszę się ustawić ładnie w szeregu. Ja powiem tak. Wszystkie śmiechy były piękne. Także zróbcie brawa. Aczkolwiek jeden najbardziej mi się spodobał. Niesamowitą reakcję po prostu we mnie wzbudził. Ja najpierw pokażę Mani. 20, 30, 40, 50. Ja teraz dam to zwycięzcy. Yo, what the Sigma? What the fuck? O, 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 o. Proszę bardzo. Najlepszy śmiech. Brawo!
Ja to zrobiłam tak dla żartu, totalnie.
Brawo, brawo. Wszyscy brawo! Cała sala! Woo! To tyle, możecie się rozejść. Mejzz, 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 Mejzz. To tyle.
Proszę.
O, dzięki, dzięki. Nie wiedziałem, że to aż tak śmiesznie wyjdzie. Jestem dumny. Możemy, ja...
Możemy wywalić ten karton.
Tak.
Huh?
Generalnie nosiliśmy to cały dzień.
Czemu nie masz mikrofonu?
Generalnie nosiliśmy to cały dzień. Dosłownie 5 godzin to nosiliśmy i to po prostu był pusty karton. I dopiero teraz to wszystko nagraliśmy. Także wszyscy mają dosyć tego kartonu. Szczególnie Aurelia, która trzymała to całe 5 minut.
To prawda.
Rozwalamy to. Sorry.
Porozumienie domów.
Nice house. Nice house.
Dobrze.
Co ty nie oglądasz?
To jest dosłownie mój dating show jest tam.
A no tak.
A, twój dating show? What the fuck? Yo, yo, yo. Mejzz Gang, już wszyscy idą, bo musieliśmy oczywiście powąchać świeczki. Niestety ludzie się już zbierają. Nie wiem, czy coś jeszcze nagramy, ale musimy nagrać, że wiesz, że siema, pokaż, jak się twoja postać wita. Także to musimy nagrać i będzie koniec kontentu. Dobra, idziemy nagrywać. Tutaj będzie przejście teraz. Powiedz najlepszą linijkę swojej postaci.
Czemu jesteś taki głupi? Niezły chłopiec.
Przepraszam.
Oh, don't you dare talk sexy to me.
What do you mean by that?
Still on the horse thing?
What?
Ja, przywitaj się jak twoja postać. What?
Hi, I'm Fyodor Dostojewski. For you.
You took her away from me!
Powiedzcie najlepszą linijkę swojej postaci.
What are you doing with her, Chuya? Don't you forget that you are my dog!
What?
Yo, przywitaj się jak twoja postać, what?
I have brought peace, freedom, justice and security to my new empire.
No i...
Zrób najlepszą linijkę swojej postaci. Freaky.
To jest właśnie problem, że k***a nie mówi.
<laughs> Przywitaj się jak swoja postać.
What?
Chcesz zobaczyć sztuczkę magiczną?
Chcę.
Jestem najlepszym grajkiem ulicznym, jakiego znasz, mówię ci. Jak to pomyślisz, że jeszcze nie mam domu?
Nie wiem. Bez sensu.
Boże. Boże. Ale ik. Ale ik.
No tak zawsze.
Ktoś powiem wtedy tak przyłożysz do mikrofon. I wanna put you in seven position for 7 minutes to get a bit.